Mokre Łapska TV. A czemu by tak nie z perspektywy trzylatka? Chodzi mi, że z dołu. To znaczy statyw się spierdzielił. <laughs> Muszę kupić drugi statyw. I mikrofon chyba. Nieważne. Zapytają, a dlaczego nie pokażę krewetkarium, a dlaczego nie pokażę 149, a dlatego, że tam dzieje się wszystko tak, że się dzieje i nie ma o czym gadać. A w tym akwarium akurat jest o czym gadać, jest co rozkminiać, dlatego będzie o tym. Może będzie to króciutka seria o tym, jak się mokre łapska po raz enty w życiu z glonów odkopuje. Tak. Dojebały mnie odeogonium, dopierdzieliły to akwarium sinice, dopierdzieliły to akwarium brunatnice i jak widać na załączonym obrazku nie obyło się bez ofiar, ale po kolei. To znaczy tak, jak mówiłem w odcinku poprzednim, muszę sobie tu czas włączyć. Jak mówiłem w odcinku poprzednim, podjąłem decyzję o tym, że to akwarium ma wyrok, tylko czeka na wykonanie. Wykonanie nastąpi, jak mi się zachce. Ale póki jeszcze mi się nie zachciało, to fajną okazją jest porozkminianie po raz tęgie porozkminianie po raz kolejny. I będą to wywody, jak to się mokre łapska po raz enty z glonów odkopuje. Jak widać, no nie obyło się bez ofiar. Trawnik poszedł się bratać z koszem na śmieci. Nie miałem wyboru, musiałem go po prostu wyrwać, dlatego że zarastał brązową plechą szybciej niż ta roślina była w stanie się odżywiać. Jak widać, jedyne co udało mi się uratować z trawnika, to wygrzebać, przeczyścić, wysupłać jakieś tam z 15 sadzonek hirsuty na nowo i została wbita. Niektórzy nawet pytali, gdzie jest ten piasek szary, co ja tutaj kiedyś wysypałem. No on był cały czas sobie pod hirsutą. Tutaj mnie na pewno, co niektórzy się zdziwią albo zbiją, że niestety tę połać musiałem Z pełną świadomością, że się tego nie robi, ale musiałem to odmulić. Powód tego był taki, że wiedziałem, że jeżeli to wystawię za chwilę na pełne oświetlenie, a substancji odżywczych i gospodarka tlenowa jest tam konkretnie, coś tam jest nie tak, to po prostu wolałem to przewietrzyć, przemieszać, żeby to podłoże dostało tlenu. Przyznam szczerze, z ręką na sercu, że troszkę trząsłem porami, co się wydarzy po tym odmuleniu. Na szczęście nic jakiegoś takiego mega strasznego się nie wydarzyło. Baniak wygląda co prawda ciut lepiej niż poprzednim razem, no ale to już minęło tam z 2-3 tygodnie mojej zabawy i podejmowania jakichś tam kroków mniej lub bardziej radykalnych, ale do rzeczy. Ja postanowiłem jeszcze, zanim to akwarium rozwalę, postanowiłem jeszcze się z tymi glonami, jak mówię, pobarować, pociągać za uszy, bo to się można z tego naprawdę sporo nauczyć. Poprzedni takie wysranie się, jakie miałem, to było dokładnie rok temu latem. I przyznam szczerze, że dużo chodzi mi po głowie, jak pory roku wpływają na akwarium. Dlatego, że co prawda tragedii żadnej nie ma, ale widzę po akwariach, że od kiedy zrobiło się ciepło, nie wszystko idzie tak jak szło. Może nie źle, ale odrobinę inaczej. No dobra. Jak to ja sobie postanowiłem z tym radzić? Po amerykańsku. Wiecie, jak to jest po amerykańsku radzić sobie z akwarium? <laughs> To znaczy przelewać hektolitry, galony wody. Pierwsze, co zacząłem robić, to postanowiłem jakby robić dwie podmianki w ciągu tygodnia. Czyli właściwie podmiany są robione co 3 dni. Tygodniowo przelewane jest 160 litrów wody w sobotę i w środę. I dzisiaj właśnie jest środa i jak tylko przestanę gadać, jedzie następna podmiana. W myśl też takiej zasady, że cokolwiek odżywia te glońska, szczególnie sinice, to po prostu trzeba to przepłukać. Ale, znaczy przepłukać, no po prostu zabrać koryto sprzed nosa, tak? Ale. Dalej nie rezygnuję z jakby skarmienia roślin. I tutaj muszę przyznać, że ostatnio sporo przebywam na jednym z forów o akwarystyce holenderskiej. Nie tyle stricte roślinnej, co holenderskiej. I tam muszę przyznać, że natknąłem się na Jak już wiele teorii testowałem, jak ci, co oglądają kanał, to wiedzą, na jednych, po prostu sobie szukam też sam na swoje potrzeby, co jest złotym środkiem i prawdopodobnie nigdy nie przestanę, ale nie owijając bawełnę, po prostu postanowiłem odżegnać się od tych wszystkich PPM-owych historii zawartości nawozów w słupie wody. Postanowiłem nie przestawać karmić roślin, ale dać im wszystko to, co jest im potrzebne. Wszystkie mikro, wszystkie makro, natomiast w ilościach takich, żeby mam zamiar makro sprowadzić praktycznie do niewykrywalnych dla testów. Tyle, że cała zabawa ma polegać na tym, żeby sobie wystrzelić daweczkę taką, żeby rośliny to zjadły, ale w wodzie, żeby to było albo niewykrywalne, albo minimalnie wykrywalne dla testów. Co za tym idzie, można chyba śmiało powiedzieć, że odżegnuję się od nawożenia w kierunku Estimative Index. Jakkolwiek, kochani, nie próbowałbym tego robić, a już nie raz próbowałem, nie tylko na tym akwarium, ale to jest inna rzecz, inny temat, to mnie po prostu nie działa. Coraz bliżej jestem tego podejścia do sprawy, że to nadmiary powodują kłopoty, a nie niedobory. To znaczy na pewno niedobór jednego pierwiastka spowoduje kłopoty, natomiast jednak chylę się z całym tym swoim, z całą tą swoją zabawą i tym swoim doświadczeniem, jakie mam, chylę się ku podejściu do sprawy, że wcale aż tyle tego lać nie trzeba. Miałem jeszcze przygotowane kilka wątków, ale nie wiem, czy już mi z pecyny nie wyleciały, ale dobra, do rzeczy. W poprzednim filmiku też mówiłem, że nic absolutnie nie zmieniałem, bo po prostu cały czas próbuję dojść do przyczyny kumulacji nawozów. I tak, pierwsze co przykuwa moją uwagę, to kiedy myślałem sobie, jak sobie radzić z tym pyłkiem na szybach, zacząłem limitować mikro, ale nie pomyślałem o limitowaniu makro również. Prawdopodobnie to makro się skumulowało. W moim przypadku kumuluje się ono również w podłożu, po czym w wodzie pojawia się znikąd. I to wydaje mi się, że ten pyłek po prostu zamienił się już w odeogonium i dalej, i dalsze problemy.
Mówiłem też, że nie zmieniałem nic z oświetlenia i okazało się, że jak się człowiek zastanowił porządnie, to były zmiany, tylko że kurczę, w życiu bym nie przypuszczał, że taka zmiana może spowodować problem, chociaż wcale nie jest powiedziane, że spowodowała. Otóż wymieniłem świetlówki. Tyle, że wymieniłem je teoretycznie na świetlówki, na oświetlenie cały panel stał się jakby no gorszy. Po prostu nie miałem dostępu do takich samych, natomiast połowa świetlówek została wymieniona na białe Osramy 6,5 tysiąca Kelvina, dokładnie takie same jak były, tylko nowe. Oraz dwie świetlówki, jedna różówka i jedna 10 tysięcy kelwinów, została zastąpiona świetlówkami takie, jakie mi wpadły w ręce. Są to świetlówki fluwalowskie 6700, to się chyba jakoś nazywa Live Spectrum czy coś takiego. Takie świetlówki mi wpadły, już chciałem takie dwie białe po bożemu, a drugie już takie lepsze. I te świetlówki mają podane, że mają temperaturę barwową 6700, natomiast na gołe oko one mają taki różowawy jakby poblask. Żeby jeszcze tego było mało, jako że te Osramy przyjechały mi złamane na pół, to dwie świetlówki zostały wymienione, najpierw dwie, potem dwie na przestrzeni jakichś 3 tygodni. Także nawet ta zmiana oświetlenia była stopniowa, ale kto wie. Dalej jedyna rzecz, którą też się zmieniła, o czym też nie pomyślałem, że jest to zmiana, a jednak, to to, że przestawiłem się z podawania mikro w postaci nawozu Easy Life Profito na zwykłą helatowaną mieszankę żelaza plus tam śladowe w jakichś tam procentach, nie mam tego opakowania w tym momencie przy sobie, ale taki zwykły helat żelaza. I zacząłem podawać dokładnie tak samo jak podawałem w wartościach mniej więcej dokładnie takich samych, czyli gdzieś tam w granicy pół ppm, co nadal w moim akwarium daje taką wartość mikro, znaczy żelaza raczej niewykrywalną dla testu. Dlaczego pozbyłem się, znaczy pozbyłem się, nie tyle pozbyłem, co po prostu testuję. Dlaczego zrezygnowałem z Profito? Dlatego, że okazało się, że Profito, znaczy ja miałem od tego świadomość, ale po prostu zaczęło to też moją uwagę zajmować, dlatego, że Profito może być to nawóz używany jako mikro, ale również może być to nawóz używany, on jest jakby zrobiony z myślą o tym, żeby był to nawóz ogólny do akwariów takich mniej oświetlonych i bez CO2. Czemu? Bo on zawiera te pierwiastki makro, które mogą wystąpić, jakby mogą wystąpić deficyty, czyli magnez i potas, plus mikro przy założeniu, że reszta makro akwarium jakby generuje samo, tak?
Tyle, że jak ja używam mineralizatora, który już zawiera magnez i potas, nawożę magnezem i potasem, plus jeszcze dawałem to mikro z magnezem i potasem, którego Easy Life nie podaje, jaką wartość tych dwóch makro tam się leje do tego akwarium wraz z tym nawozem. Postanowiłem, po prostu zrezygnowałem z Profito, głównie ze względu na obecność tego magnezu i potasu, dlatego że podając stąd, stąd, stąd było to po prostu niemożliwe do wyliczenia, ile tego mniej więcej tam jest, więc kto wie, czy te moje końcówki, te szczytówki rotali nie protestowały z tego powodu. No tak czy siak, zmieniły się tuby, zmieniło się mikro, ale jest podawane też w podobnych ilościach, chociaż właściwie nie zupełnie, dlatego że kiedy przyszedłem, to będzie w tym momencie już trzeci tydzień takich ja cię pierdzielę podmian, to nawozy jadą dalej. Mam tą swoją pompeczkę i nawożę to akwarium właściwie głodowymi dawkami i staram się doprowadzić głównie azot i fosfor gdzieś do azot może 5-10, fosfor nawet poniżej 1. I zobaczyć, co się wtedy wydarzy. Jako że już mi tak strasznie nie zależy na tym baniaku, zależy mi najwyżej na satysfakcji, jeżeli znowu to wyprowadzę na prostą. Natomiast nie tyle mi zależy, bo to jednak człowiek zawsze się, jak coś pójdzie nie tak, jeszcze w takim akwarium, które się często pokazuje, to się człowiek łatwo frustruje, prawda? No, a tutaj cała moja zabawa polega na właśnie obserwacji, jak ten glon się cofa, jak te rośliny sobie walczą, bo tutaj jest fajnie, można zaobserwować całkiem niezłą wojnę, na przykład po lewej stronie hydrokotyle, całe skąpane w glonach, ono ponad nie wyrasta, potem znowu się zaglonia i wyrasta dalej. Zwiększam, przy okazji jeszcze trzeba było zrobić przycinkę, no bo już trzeba było, co też w sytuacji nie pomogło, ale zanim się wezmę za kupno żwiru i ziemi i może się też wezmę za mineralizowanie ziemi, w przyszłości widzę to akwarium jako bardziej w holenderski deseń, ale dokładnie jeszcze nie wiem, może nawet ten korzeń stąd wyleci, ale co tam. Na razie któż by pomyślał, że mam całkiem niezłą zabawę właśnie z obserwacji z całej tej wojny z glonami, też na podstawie lektury i też innych innych punktów widzenia. Mam też jeszcze taką myśl, że im dłużej siedzę w tym wszystkim i im więcej o akwarystyce i o akwarystyce roślinnej wiem, to coraz bardziej dochodzę do wniosku, że internet, jeżeli chodzi o zdobywanie wiedzy, można sobie potraktować tak rozrywkowo, towarzysko, a jest strasznie, strasznie ciężko wyciągnąć informację taką, która zadziała. Ja już tych teorii stestowałem łojojoj i na wielu poległem, na wielu wygrałem. Nie żałuję, że się tak dzieje, dlatego że przynajmniej nabieram ja i wy też, no bo wszyscy działamy mniej więcej podobnie. Człowiek nabiera sam po prostu poglądu na to, co jest bzdurą, a co działa, a co tu działa lepiej, a co tam działa lepiej. Na przykład nadziałem się niedawno na taki ciekawe podejście, co przykuło bardzo moją uwagę, że na przykład paradoksalnie duże zawartości azotu i fosforu w akwarium low-tech wcale nie muszą spowodować problemu, a na przykład 1/4 tych wartości w akwarium mocno oświetlonym już może powodować kłopoty. No ciekawe, bo to jakby odwrotne do tego, co ja tutaj uprawiałem przez dłuższy czas, ale tak naprawdę każde akwarium jest inne i już wielokrotnie się o tym przekonałem. I różne rzeczy działają w różnych okolicznościach. Mokre łapska, tak, no ja się bawię w odglanianie. Miałoby to też mieć pozytywne strony o tyle, że pewną część roślin chciałbym z tego akwarium mimo wszystko w nowym wykorzystać, a dużo z niego wyleci, ale no w tym momencie nie mógłbym, dlatego że przeniesienie sinic do świeżo założonego zbiornika, no to byłby strzał jedną kulą chyba przez oba kolana. Mokre łapska, dzięki.
Poczuj to, co słyszysz, nie od razu ja skleiłem. Ty rozłóż od sekwencji do wyrazu pryska. Tak jak od ogniska iskra i stamtąd błyska. Znany głos, nieznajomy z pyska.